Death is gonna come for me, be the change I couldn't be. Can you find a life that's like fairy tales? Far from this tragedy, sad you had to wait for me. Feels like an eternity, please forgive me for my sins. Yeah, I've been missing you, uh, but it's too late to start again. Yeah, I've been missing you, uh, but it's too late to start again. I don't wanna die tonight, you're the only one I like. Promise I can change if you let me stay. I know what you're going through, don't know what I do without you. You're the only one who can fix my pain.
Hello in the new episode of Genshin Impact Trailers. In the previous episode of Genshin Impact. Okej, żartuję. Z tej strony AsuraDavid, a to będzie reakcja na trailer dla postaci Escoffier. Jeżeli tak dobrze to przeczytałem. Not Strict Enough, czyli prawdopodobnie coś w stylu Hell's Kitchen, right? Czyli będzie po prostu piekielna kuchnia w wykonaniu ludzi z Fontaine i głównego kucharza Escoffier, tak? Czyli nie przeciągajmy i przejdźmy do głównej atrakcji, czyli wojny kuchenne. Nie mylić z, wiecie, z Anną Wrestler, czy jak ona tam miała. Jedźmy z tematem.
本当にいいの？このまま始めて。
いいの、これぞリアリティよ。
Aha. Program telewizyjny, okej.
どこのポートで取ってきたポート風トリップ？発酵ジュースの海？
I co, Raf?
全国の発酵ジュースに謝りなさい。
Będzie?
発酵ジュースごめんなさい。
ちょっと、ヒルチャールの盾よりも硬いじゃない。またフライヤーをほったらかしにしてたわね。あ なた は一体何様なの？
Czyli jest tak jak myślałem.
俺は鳥頭のフライドフィッシュです。
サバナ、なぜこんな生地に？プリュイロータス入りだなんて、花と実が大雨に降られたみたい。
し、失敗しすぎて、あ、まるごとそう使い切ってしまって、それしかなかったの。
は
No i dobre, co?
うん。まあ、まるっきりダメってわけじゃないわ。
え？
水分が多いから他のお花や果実の香りが薄れちゃうのよ。かといって乾かすと食感が台無しになる。
O, salty. Mem, okej.
だから遠心機で旨味を抽出して精製すれば。
I przerobiła danie, tak?
うん。新鮮ね。
No tak.
まるで雨上がりの虹のよう。
Naked Apron w akcji.
草や湖が見えるみたい。
フリュイロータスの風 味が完全に 溶け 合ってて最高。
Zaraz tu odjadą coś jak w Shokugeki no Souma.
早くレシピを完成させなきゃ。今日の授業 は ここま で。
Wystrzeli ją z ubrań czy coś.
やっと。
あ、明日はこのデザートを再現してみましょう。たったのよんじゅうさん工程。簡単よね。
Hmm.
どう？
Okej.
フォンテーヌグルメ編のイントロとしては悪くないでしょ？
うーん、リアリティは置いといて、確かに印象深いわね。
Hmm.
うん、ただ、Escoffier さんが主演なのはいいけど、途中までが少し強烈すぎるんじゃない？
No tak. Nie wiem właśnie.
いくら盛り上げるためとはいえ。
え？こんなの普段の半分の半分もいかないわよ。
Aha, czyli może być gorsza, tak?
誰か悪口でも言った？
Ale... No dobra. Nie jest tragedia, tyle powiem. Sądziłem, że będzie więcej takich memowych rzeczy z programów kulinarnych, ale poszli w Hell's Kitchen, kiedy już sędziowie oceniają dania, tak? Najbardziej mi się podobało ten odnośnik do mema. O, ten właśnie. Uda się? A tak minimalnie jeszcze odrobinkę. O, jest. Salty as F. Kiedy musisz komuś posolić. Tak, to jest dobry ekran. To będzie mój ekran do, do kanału na ten film. Ok, to jest fajne. To sobie zostawię. Ok, przełączamy się teraz na ten i podsumujmy. Wiecie, zawsze jak robię trailer, reakcję, no to robię później podsumowanie. Nie jest źle, tyle mogę powiedzieć. Jak na postać, która podczas walki będzie biegała w Naked Apronie, to może powiedzieć, że jest nawet dobrze. Chociaż kurczę, no ja wiem, nie wiem, czy wy też chyba wiecie, ale jak nie wiecie, to się teraz dowiecie, że jest to postać zrobiona dla gonerów. Widzieliście, co potrafi, tak? Bo było na, na live'ie chyba. Tam fragmenty, jak tam ona działa, tak? Albo gdzie indziej. Na pewno nie z lików, bo ja nigdy nie biorę informacji z lików, bo to jest najgorsza rzecz, którą mogę rzecz zrobić. Ale wiecie, no okej. Było tam, jak ona tam walczy, że ma jakiś boost do gotowania. Było, było na lewie, no tak. Że jak dajecie się jej jakieś coś tam rzeczy i ona może tworzyć dania.
Z elementalnych skillów chyba, coś takiego tam było. No nieważne. No i, i, i tak. Także ja bym powiedział, że Zoidków nie urywa. Postać jak postać, mogła być lepsza. Na pewno nie zastąpi powerhouse'ów, których macie w drużynie. Cryo nie jest silna jak Eula, czy może jak Qiqi. Qiqi jest jedną z najsilniejszych. Nie wierzycie? To uwierzycie, jak ją dobrze zbudujecie. Jak Qiqi będzie w stanie utrzymać całą waszą drużynę, która ma osiemdziesiąt tysięcy życia. Każdy. Jeśli Qiqi leczy ich praktycznie w trzy sekundy do pełna. Ja tak mam, także mówię z doświadczenia. Także ci, co nie doceniają, nie doceniają Qiqi albo ją obrażają, to są po prostu głąby. Bo znaczy nie umieją dobrze zbudować charakteru. No to jest moja wcinka taka personalna. Okej. Nie no, logicznie biorąc rzeczy, wiecie, Ayaka by ją poskładała. Shenhe też. Patrzę tak na lodowe postacie, które, wiecie, mogłaby zastąpić, ale nie, nie widzę tego. Nie mam miejsca w drużynie dla niej. Nie jest jakaś super, wiecie, ekstra meta, która mogłaby coś namieszać w waszych kompozycjach drużynowych. Po prostu postać taka, żeby była, nie? Do nowych eventów, do nowych rzeczy, które teraz wyjdą, żeby się wpasowała klimatycznie. Tak jak powiedziałem wcześniej, że interesu nie urywa. Jeżeli podoba wam się graficznie i może delikatnie charakterystyka postaci, może jej backstory będzie też jakieś wyględnie smutne, żeby ją ludzie, wiecie, wzięli z litości. Ja nie wishuję na nią. To jest kolejna postać, którą po prostu omijam. Odkąd Iansan stała się czterogwiazdkowa, nie było żadnej dobrej postaci. Także mam Iansan, chyba, chyba, nie na pewno, ale chyba może wezmę naszego gościa z pistolecikami. Dwie, dwa, wiecie, dual berety to może być fajny typ gameplayu. Także I F A wpadnie może. Już mam czterysta sześćdziesiąt wishów pozbierane w Genshinie, także jest czym szmaglować. Ale pięciogwiazdkówki nie chcę. No niestety, nieważne jak fajna by nie była z wyglądu, nie pasuje mi ta postać. Ale wy możecie wishować. Jak ją chcecie, potrzebujecie, to idźcie po nią. Także to była moja reakcja na jej trailer. Hmm.
No i widzimy się pewnie za niedługo w nowej wersji, tak? Zobaczymy, co tam ten Albedo odczarował. Także dzięki za oglądnięcie, tam jest like, jak się podobało, subscribe, tam jest dzwoneczek. A jak nie chcecie tego wszystkiego robić, to nie musicie. Bo tak jak mówiłem wiele razy, powtórzę jeszcze raz, jak zawsze, nikogo do niczego nie zmuszam. Chcecie, to robicie, nie chcecie, nie robicie. No i to byłoby na tyle, tak? Także widzimy się za niedługo w kolejnych filmach. Także wyczekujcie. No i dzięki za oglądnięcie i bye.